Szybko opuścić proszę. Dzień dobry, nadkomisarz Aras tutaj się kłania. Dokumenciki, jak pan jechał? No, Misza, powiedz panu, jak pan jechał. A jak powinien pan jechać? No. Co my tu mamy? Mm. Dobrze, będzie czterysta złotych mandatu i osiem punktów.
Panie komisarzu, a może lepiej w naturze?
Możemy porozmawiać w krzaczkach, da się radę załatwić. Do widzenia panu, pani zostaje. Misza, kurwa, gonimy go!
Gonimy! Bierzemy go!
Gonimy chuja!
Bierzemy tego typa!
Jest nasz! Gonimy go! Już go prawie mamy!
Na bok, proszę!
Dzień dobry, szybko opuścić proszę. Nadkomisarz Aras się kłania. I co to jest za ucieczka przed policjantem?
Jaka kurwa ucieczka, co pan ślepy jest, w krzakach pan był, gdzie pana mogłem widzieć?
Co, ile pan jechał? Mam tutaj kolegę Miszę, widział wszystko.
No właśnie, widziałem wszystko.
Dokumenciki, dokumenci, dokumenciki proszę, szybciutko.
Powoli jechałem, jakie dokumenciki, powoli jechałem.
Tak, Misza, rejestracja się nie zgadza, co to kurwa jest?
No widać.
Pan pojedzie na komisariat do nas.
No to...
Jaką komisariat, jaki mandat, co to ma być?
Na razie osiemset złotych, dziesięć punktów. Podpisik proszę. I jedziemy.
Teraz podpisik.
Tak, zostaje u pana.
Panie nadkomisarzu, a może inaczej to załatwimy?
No, nie, nie ma sprawy. Jedziemy na komisariat. Misza, jedziesz z panem, pani ze mną.
Ja, a jaka, co to ma być?
Jedziemy.
Spokój!
Co to ma być?
Spokój! Proszę się uspokoić!
Pani proszę do biura. Dzień dobry, z samochodu proszę.
Proszę wysiąść. Tutaj ładnie, dalej, na maseczkę, kurwa, nogi szeroko. Co my tutaj mamy u pana? Tak? O!
Spokojnie,
Kociomiętkę się przewozi, tak? Dobrze, kurwa, idziemy na komisariacik.
Ostrożnie, proszę.
To ostrożnie, kurwa, zaraz pałeczką po uszach.
spokojnie, spokojnie.
Tu pan sobie szczupnie. No i teraz co to jest? Kocia miętka, tak?
Jaka kochaniutka, co mi to pan?
Gdzie było?
Jaki, co?
Jak, jak, no miał pan?
Co? Gdzie? Pierwsze na oczy widzę.
Do, do wyjaśnienia, czterdzieści osiem pan zostaje, pani jest wolna, koniec rozmowy.
Co wolno? Ej, może pan!
Do widzenia.
Wejdź!
Kurwa, Michał ucieka! Goń go! Goń go! Lecimy! Łapmy go! Kurwa mać, nie dowiemy go! Uciekł, kurwa!
Miał nas, nie może być.
A, chuj. Po sprawie, pozamiatane.
Dokładnie.